Czy wiesz, jak ważne są opinie klientów dla Twojego sklepu internetowego? Jak zbierać recenzje i wykorzystywać je do zwiększenia sprzedaży? No a co z negatywnymi opiniami? W dzisiejszym odcinku no, odpowiemy sobie na te pytania, no i wiele więcej.
Partnerem odcinka jest Performi.
Cześć, nazywam się Mateusz Koperski i na co dzień zwiększam sprzedaż w sklepach internetowych za pomocą performance marketingu. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, zachęcam do zasubskrybowania i zostawienia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów na temat aspektów handlu. Opinie klientów mają ogromne znaczenie w e-commerce. Wpływają na decyzje zakupowe i pomagają budować zaufanie do Twojej marki i Twoich produktów. Więc wyobraź sobie, że jesteś teraz klientem przymierzającym się do zakupu telewizora. Czy wybrałbyś ten model z oceną dwa na pięć gwiazdek na cenę opinii o Trustmate, czy ten cztery i pół na pięć gwiazdek? Prawda jest taka, że większość z nas wybierze produkt autentycznie z wyższą oceną. Więc jak zbierać recenzje? Chcesz zebrać jak najwięcej opinii? To oto kilka pomysłów. A. Po dokonaniu zakupu wyślij e-mail z prośbą o recenzję. Bądź uprzejmy, podkreśl, jak ważna jest dla Ciebie opinia klienta i jak bardzo sobie ją cenisz. Do tego może Ci pomóc na przykład soft taki jak Zaufany czy Trustmate. Zaproponuj program lojalnościowy, w którym nagradzasz klientów za ich opinię. Możesz oferować zniżki, punkty czy inne korzyści w ramach zakupu i zostawienia opinii po sobie. C. Wbuduj sekcję z recenzjami na stronie produktu, aby ułatwić klientom wystawianie ocen. dwa. Wykorzystanie opinii klientów w marketingu. Opinie klientów to doskonałe narzędzie marketingowe. Oto jak je wykorzystać. Po pierwsze, włącz pozytywne recenzje do treści marketingowych, takich jak newslettery, reklamy czy nawet posty na blogu. B. Udostępnij recenzje na stronach produktów, mediach społecznościowych i stronach firmowych. Jest to swoistego rodzaju środek lejka marketingowego, co pokaże, że masz zadowolonych klientów, a jednocześnie pokażesz to klientom, którzy są w Twoim lejku, aby dokonali szybciej zakupu. C. Zintegruj opinie klientów z Google My Business, na przykład korzystając z narzędzia Rating Captain. W ten sposób zwiększysz swoją widoczność w wyszukiwarce Google, a jednocześnie spozycjonujesz swoją wizytówkę. trzy. Jak radzić sobie z negatywnymi opiniami? Negatywne opinie mogą się zdarzyć, ale ważne jest to, jak sobie z nimi radzisz. W pierwszym aspekcie monitoruj i szybko odpowiadaj na negatywne komentarze. Pokaż, że jesteś gotów rozwiązać problem i naprawić sytuację. Po drugie, dbaj o wartość i staraj się zaspokoić potrzeby klienta. W ten sposób pokażesz, że jesteś elastyczny i rzeczywiście dbasz realnie o tych klientów. C. Najważniejsze, traktuj tą krytykę jako szansę na rozwój.
Analizuj negatywne opinie, wprowadzaj zmiany, które usprawnią działanie Twojego sklepu i Twojego produktu. Podsumowując, opinie klientów są niezbędne dla Twojego sklepu internetowego. Dzięki nim budujesz zaufanie, zwiększasz sprzedaż i uczysz się na bieżąco swoich klientów i swoich produktów, więc pamiętaj, aby zbierać, wykorzystywać i radzić sobie z negatywnymi opiniami w sposób rzeczowy i efektywny. Chciałbym usłyszeć Twoje doświadczenia związane z zarządzaniem opiniami klientów. Czy masz jakieś pytania, wątpliwości czy historie, z którymi chciałbyś się z nami podzielić? Koniecznie zostaw komentarz poniżej. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka na temat ocen produktowych, ocen sklepu i negatywnych opinii w aspektach handlu. Mam nadzieję, że wyniosłeś z niego wartościowe informacje. Do zobaczenia w kolejnych filmach.